Witajcie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że jestem znowu z Wami. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, bardzo proszę Was o zasubskrybowanie właśnie teraz. A jeżeli wracacie ponownie, dziękuję Wam ślicznie. Może dobiję niedługo do setki. Bardzo się cieszę, że oglądacie moje filmiki i że mogę podzielić się z Wami kolekcją moich perfum. No a dzisiaj będziemy rozmawiać o perfumach, które mają dla mnie najlepszą projekcję i które są mega, mega trwałe. Czyli będziemy dzisiaj rozmawiać o killerach. Więc zaczynam już szybciutko, przechodzę do sedna sprawy. Zacznę z tej strony i tutaj mamy Flora Botanica od Balenciagi. To są perfumy, które znajdują się w pierwszej piątce moich ukochanych zapachów. Są po prostu fantastyczne. Był to zakup w ciemno, mega udany, także odkrycie tego roku. Piękna butelka, sto mililitrów perfum. No jeśli chodzi o nuty zapachowe, to mamy tutaj miętę, róże, bursztyn. Są po prostu cudowne, cudowne. Są, nazwałabym je może niekoniecznie świeże, natomiast mają taką tą nutę dzięki właśnie mięcie. Czyli mięta sprawia, że są takie rześkie. To jest tak, jakbyście weszli do ogrodu, w którym padało. Tak pachną, tą, tą całą roślinnością, są bardzo zielone. Cudowne, cudowne, polecam. Dla mnie jest to zapach całoroczny, ja wiem, że wiele osób używa ich wyłącznie latem. Dla mnie wybrzmiewają pięknie również zimą. Polecam. Flora Botanica od Balenciagi. Kolejny, to już na pewno znacie yy, <laughs> tego stwora. Tutaj mamy Aliena od Muglera. Ja mam taką butelkę z limitowanej edycji. Każda z tych butelek ma jak gdyby inne kolory, tutaj w tym świetle nie widać. Także taki oryginalny patent od Muglera, co bardzo mi się podoba. No i to jest po prostu zapach ponadczasowy, uwielbiam go mega mocno. Wiem, że był, jest po reformulacji, więc nie jest już tak mocny, jak był kiedyś, natomiast dalej ma fantastyczną projekcję oraz trwałość. Tutaj mamy jaśmin, mamy tutaj nuty drzewne. Jest po prostu cudowny, także polecam Wam również całoroczny w moim mniemaniu zapach. Polecam. I tu mamy Alien od Muglera. No i przechodzę dalej. Taka złota butla. I tu mamy Shaghaf Oud od Swiss Arabian. Taka butelka jak sztabka złota, tak prezentuje się z tyłu. No i to jest, proszę Państwa, mega, mega killer. To nie jest zapach, którego możecie używać sobie po domu, czy też codziennie. Na ten zapach trzeba mieć naprawdę dobry nastrój, ponieważ jest on mega mocny, ale to mega.
Pachnie drewnem agarowym, czyli ma to drewno agarowe, tak zwany oud, w swoich nutach zapachowych. Ma praliny oraz róże. Bardzo, bardzo, bardzo mocny zapach. Polecam Wam, jeżeli kolekcjonujecie perfumy, ponieważ naprawdę jest to udana mieszanka nut zapachowych. Inna zupełnie od wszystkiego, co znam. Także serdecznie Wam polecam Swiss Arabian Shaghaf Oud. No i lecę szybko dalej. Tutaj mamy Aura, Aura od Muglera. Takie zielone, takie zielone serduszko. Butelka mi się bardzo podoba. Niektórzy mówią, że tandetna. Ja tak nie sądzę. Porządne wykonanie, jak to Mugler. No a w środku mamy po prostu zielony płyn. To jest zapach mega zielony. Ja byłam w szoku, naprawdę to jest też odkrycie tego roku. Bardzo je lubię. Są soczyste, są słodkie. W nutach mają liść rabarbaru, mają bourbon, wanilię. No i są po prostu takie zielone, zielona, słodka wanilia. Wiem, że ciężko to jest wytłumaczyć, natomiast one tak pachną. Również bardzo fajna propozycja, bardzo długo trwała, polecam. Jest to również zapach jak dla mnie całoroczny, bardzo fajna propozycja, jeżeli lubicie słodkie, waniliowe zapachy, ten zdecydowanie jest dla Was. Ja wiem, że niektórzy mówią, że pachnie trochę jak jakieś lekarstwo albo jakieś środki czystości. Ja tych nut zupełnie nie wyczuwam, natomiast wiadomo, każdy jest inny. Uważam, że jest to ciekawa propozycja, którą należy wypróbować i to jest Aura od Muglera. No i lecimy dalej. To jest mój zapach sygnatura, mam go bardzo, bardzo długo. To już jest moja chyba dziesiąta butelka. Oczywiście mam w szufladzie kolejną, co żeby czasem nie zabrakło w sklepach. No i tutaj mamy Kenzo Jungle Elephant. No i to jest po prostu mieszanka przyprawowa. Tutaj mamy wszystkie możliwe przyprawy. Mamy kardamon, mamy też drzewo sandałowe, one są, mamy też paczule, one są mega, mega mocne. Mamy również wanilię, mamy goździki, Boże, czego tam nie ma. Także to jest po prostu killer dla mnie, <laughs> dla mnie na zimę, natomiast używałam ich też latem i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie też nosi się je latem wieczorami. Jest to po prostu cudowny, jak dla mnie ponadczasowy zapach. Jestem po nim rozpoznawalna, także jeżeli chcecie zrobić jakieś mega wejście i wywrzeć na kimś wrażenie, to jest na pewno ten zapach. I to jest Kenzo Jungle Elephant. No i lecę szybko dalej. Kolejny mój ukochany. Tutaj mamy Angel, również od Muglera. Bardzo kocham Muglera za to, że produkuje po prostu wyjątkowe zapachy. Inne, nie ma nic, co pachnie podobnie do nich na rynku, co właśnie mi się strasznie w tym podoba. No i tutaj w Angelu wiadomo, mamy czekoladę, mamy paczulę, czyli tą wanilię, wybrzmiewają po prostu mega, mega mocno. Bardzo lubię ten zapach, jest super mocny, dla mnie mega seksowny.
Projekcja, trwałość na bardzo wysokim poziomie, na pewno znacie, większość Was zna ten zapach. Powiedzcie mi, co Wy myślicie na temat, na temat Angela. Ja wiem, że niektórzy dzielą się na kategorie typu albo jesteś kimś, kto lubi Angela, albo kimś, kto lubi Aliena. Ja uwielbiam obydwa te zapachy, są mega, mega fantastyczne. I to jest Alien, przepraszam, Angel od Muglera. No i lecę dalej. Tu jest moja staruszka Lulu. Taka butelka, to jeszcze jest to pierwsze bodajże wydanie. Udało mi się dostać vintage butelkę na internecie, naprawdę w okazyjnej cenie. Tutaj mam sto mililitrów wody perfumowanej. O matko, to jest po prostu taki killer. Trwa na ubraniach, na skórze, no dniami. Naprawdę jest mega, mega mocny. No i ja kocham Cacharel Lulu za to, że jest ponadczasowa dla mnie również. Dla niektórych pachnie trochę retro, natomiast ja uważam, że jest mega, mega, mega zapachem. Za tą cenę naprawdę warto spróbować. W swoich nutach posiada śliwkę, tuberozę, drzewo sandałowe, mega dużą dozę tego drzewa sandałowego. Super, super piękne perfumy, zawsze w mojej kolekcji. I to jest Lulu od Cacharel. No i ostatnia, taka piękna butelka, na pewno też już ją znacie. Mamy tutaj Shalimar od Guerlain. No i to jest po prostu zapach retro. Jak widzicie, jest trochę zużyta. Używałam ich na specjalne okazje, ponieważ to jest dla mnie właśnie taki zapach, na pewno nie nadaje się na codzienne użytkowanie. To jest zapach na wyjścia, do teatru, do opery, jakieś specjalne właśnie okazje. W swoich nutach zapachowych ma bardzo dużo skóry, drzewo sandałowe również, ma cywet, czyli takie no mega, mega mocne nuty zapachowe, które sprawiają, że to są perfumy, no są rzeczywiście, pachną trochę tak retro, vintage, także jeśli nie lubicie takich zapachów mocnych, troszkę nazwałabym je może starodawnych, to nie jest zapach dla Was. Natomiast ja je bardzo podziwiam, kolekcjonuję perfumy i nawet jeśli nie jestem jakąś mega fanką niektórych zapachów, to bardzo się cieszę, że mam je w swojej, w swojej kolekcji i to jest właśnie jedna z tych propozycji. Naprawdę piękna, piękna mieszanka nut zapachowych. Warto spróbować właśnie, jeżeli możecie znaleźć gdzieś odlewkę, polecam Wam serdecznie. I to jest Shalimar od Guerlain.
No i to wszystko, co mogłam Wam zaprezentować. Aha, tam się jeszcze skrył. Ale tego już znacie, więc nie będę o nim za dużo mówić. To jest moje ostatnie odkrycie. No po prostu tak mocny zapach, że szok. Jak przechodzę, to nawet moja kurtka, która wisi na wieszaku dalej, po prostu tak mocno pachnie w holu. No ja jestem zauroczona. Fantastyczna propozycja to jest My Burberry od Burberry. No i tak jak już opowiadałam, już nie będę się jakoś rozpowiadać więcej na ten temat, ponieważ jest cała recenzja tych perfum. Cudowna, soczysta brzoskwinia. Tyle mogę Wam powiedzieć na temat tego zapachu. Idealnie na tą porę właśnie. No i to jest wszystko, co już mogłam Wam pokazać. Powiedzcie mi, podzielcie się ze mną, jakie są Wasze zapachy kilery, czego używacie właśnie teraz, w tym czasie, kiedy już na dworze tak bardzo zimno. Mam nadzieję, że, że wszystko u Was dobrze. Trzymajcie się cieplutko i czekam na Wasze komentarze, tak jak zawsze. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!